Dzień dobry, Eloszka Kokoszka, z tej strony Niebieska Kiwi, a dzisiaj chciałam wam... Stój. A dzisiaj chciałam wam pokazać, jak robię tak naszyjniki. Akurat to się nie liczy. Jak robię te naszyjniki. I jeszcze jedno, ja robię kokardki. Tutaj mamy testownika i tutaj też. Więc zacznijmy, tylko muszę coś zrobić, poczekajcie. Dobra, mogę powiedzieć. Te gumki takie, te grube, poczekajcie. Gdzie jest ta pani nauczycielka? O, te gumki grube tutaj, tylko pasują na te grubsze koraliki i na te takie dziwne jakby. I one, kupuje się je w Idlu, nie w Teddy. Te nie wiem, gdzie się kupuje, ale możecie kupić naszyjniki i zjeść te cukierki i zrobić z nich i macie takie rozciągane gumki. No wiecie, o co chodzi. Tutaj nie powiem wam tej no po prostu to nie, albo takiego jakby od kabla, jak to było, nie pamiętam, taki drucik jakby. Wow. Dobra. Więc możemy chyba zacząć. Okej. <clears throat> No to możemy zacząć od naszyjniku, okej. Albo od takich drucików jeszcze. Nałożyć na nie te koraliki. Jak woli, tak woli. Dobra. Najpierw może zrobimy te z grubszym. Co wy na to? Po prostu bierzecie jakiś gruby ten. Nie wiem, jak was tak postawić, żeby... Ja będę musiała tak na boku. To wezmę jakiegoś pet shopa, żeby trzymał was. O! Tego grubasa. Dobra, on nie trzyma. No to może to. Proszę. No co je? O, o. No Jezus, poczekajcie. Dobra, mamy to. Bierzecie taki gumkosznurek i nakładacie na to gumko sznurek dziwne koraliki. Tylko poczekajcie. No co jest?
I tutaj. O, dobra, mamy. I zakładamy na nie byle jaki kolor. Ja będę miała biały, czerwony, biały, czerwony. I ja się tak trudno wkłada, ale da się włożyć. Czekajcie. No wsadź się tam, o. Jak macie włożony, to macie taką zepsutą końcówkę, więc tą końcówkę odcinacie. O, byk nie przewraca się. No i będzie znowu tak, jak macie po drugiej stronie, to po prostu dajcie tutaj na sam koniec ten koralik i że jak będzie wam potrzebna ta końcówka będzie, to ją zawiążecie tak, żeby była albo bransoletką, albo naszyjnikiem dla Pet Shopa. Ja zaraz do was wracam. I później jak skończyliście, to robicie tak jakby pętelę i później wiążecie i będzie taki jakby, jak ci to powiedzieć,
No to.
no, węzeł. Coś takiego ma wyglądać i później to tak jakby rozciągacie, żeby pasowało na szyję, na Pet Shopa albo na kopyto, łapę i inne takie.
Co?
I to tak wygląda na nodze Pet Shopa. Nie da się włożyć tego na szyję niestety. Tak się prezentuje na byku. Jest czerwony, jest czerwono-biały i tak ładnie wygląda właśnie.
To co?
Weź to! I teraz zrobimy może z tej cienkiej gumy. Sorry, nie gumy, tylko gumki. I to może będzie z tej gumki. Kurde, za mały kawałek. Ja ten mały kawałek użyję tylko do tego. I nic więcej. Do takiej ładnej muszelki. Dobra, nie da się. Niestety. Zużyłam mój ulubiony. A gdzie jest tamta? Ej, bo ja zgubiłam tamten sznurek dłuższy. Dobra, mam takie coś.
To smykam.
I może trzeba wymierzyć. A no, wymierzcie najpierw na szyję i na łapę albo na kopyto. No i
Ja ty tu wsadziłaś?
może najpierw... Dobra, ja nie wymierzam, ja po prostu sobie robię na oko. Ale wy najlepiej wymierzajcie. Ja może zrobię naszyjnik ten czerwono-biało lub fioletowy czarny. Fioletowy czarny. Przestań!
Lub granatowy czarny, to będzie lepsze, to będzie pasowanie. Para to będzie. Musi to być, tak, dobra. Zaraz do was wracam. To ma jakoś tak to wyglądać i teraz wiążecie. Tak to wygląda i teraz założę na szyję. Się będzie dało w sumie. O, da się. Proszę, tak to wygląda. W sumie dla mnie ładnie. Na nią pasuje. No i może teraz zrobimy z tego druciku. I teraz może z tego, jak to było, co to było? Drucik.
Nie drut.
Tak, drut.
Tutaj.
To jest metalowe. I może ja zrobię teraz no może zrobię różowo-biały lub różowo-srebrny. Jeszcze pomyślę, ale chyba, ale to chyba zrobię różowy, biały.
No to patrz, to jest drzewa, nie? Ładnie drzewo.
No, może być.
To jest moja akurat.
A!
Co tak nie?
No to wiem, pokażę wam. Patrzcie, macie tak jakby na końcu takie coś i wy je musicie tak jakby nożyczkami lepiej. Nie, nożyczkami to ja to przetnę, bo to cienkie.
Gdzie?
No, czekajcie. O, coś takiego ma być. Coś takiego.
A co ci powinien mieć?
A i powiem tylko tyle, że tego czegoś, co teraz robię z tego naszyjnik, nie wiem gdzie kupić. Sprawdźcie na Teddy, sprawdźcie w Teddy, tam gdzie kupuje się ten zestaw, jak to, co to było? Przestań! No, taki do remontu, jak to było? Później sobie przypomnę. I teraz jest takie jakby wyprostowane, to je tak zginacie. Jest taki naszyjnik albo bransoletka, tak jak ktoś woli.
Naprawdę dom.
Wezmę se. O, wezmę se tą postać i sprawdzę.
Na wysokość na duszę, naprawdę spalić się dom.
O, nie, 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 nie.
Ci są choinka.
Poczekajcie chwilę. Tak wygląda na koniu i innym takim zwierzęta. Mi się nie podoba ten naszyjnik na tej pani nauczycielce. Poczekajcie, ściągnę jej i założę jej to różowe coś. Lepiej wygląda na tej nauczycielce. Założę jej na ten i założę jej tą bransoletkę i ma zestaw różowych rzeczy.
Uj.
Naprawdę, zestaw różowych rzeczy. A ten naszyjnik założę koniowi.
Oj. No co jest? O. Op. O. Au. Dziwnie to wygląda.
Ty ją nie widziałaś?
Nie mam zielonego pojęcia, na co ten naszyjnik będzie pasować, oprócz na mój palec.
A tylko...
Przymierzę ten naszyjnik na wszystkie pet shopy, jakie mam. Tak to wygląda. Nie, nie pasuje. Głową słabo, słabo rusza. No Alex! Jeszcze to się nagrało! Może na pana wicedyrektor będzie to pasować jeszcze.
A to pani wyczyta.
Tak to wygląda. Też nie rusza za bardzo głową, kiedy on to gówno ma. Ja wiem, na kogo to będzie pasować. Na ślimaka, bo ślimak jest bez niczego na szyi i brzydko wygląda. Ała. Strzeliłam sobie jeszcze ten. No co jest? Poczekajcie chwilkę. Tak. Pasuje lepiej na ślimaka. Naprawdę.
Najlepiej.
Na lepiej. Próbuję coś jeszcze z tego gówna coś zrobić. Tak ten naszyjnik wygląda. I dla mnie ładnie. Może jeszcze zrobimy jeden z tego naszyjnik i później weźmiemy się za kokardki.
Sita.
Ja chcę dać tu jakąś jedną rzecz. Tylko jedną, bo tak to ładny jest ten to coś. Zrobię naszyjnik przyjaźni. Mam kolejny znak przyjaźni. Czekajcie, o. Czekajcie, wezmę jakieś byle jakie te pet shopy do tego. Ładnie to wygląda na pet shopach. Ten znak przyjaźni.
No. No.
Zrobię tego więcej.
No dobrze.
Niedobrze, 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 nie mam tych więcej tych serduszek. Nie, no nie, mogłam wcześniej pomyśleć. Jakiś taki koralik znalazłam, może z tego się da.
Nie widziałem, że mówiła tydzień.
Robimy kokardki dla pet shopów. Dawaj to. Robimy kokardki dla pet shopów.
Kiedy ja to mówi?
Jej! Bierzemy kawałek książki.
Cześć, jestem Tui.
Przestań mnie udawać. I bierzemy jakąś wstążkę i ucinamy taką kokardkę,
Cześć, jestem małpa. Wy?
taki kawałek. Tutaj robimy tak z tyłu.
I później...
Dzień dobry, jestem Niebieska TV, a wy?
Poczekajcie chwilę.
Cześć.
I potrzebujemy takie jakby spinaczy, nie wiem co to. I tutaj zapinamy.
Cześć, ja was teraz będę drażnił tym gwizdanem.
Czekaj. Gdzie jest tamto? O, dobra, tu.
Cześć, jestem mały tweet.
I robimy coś takiego. Coś takiego ma wyglądać. I jak wolicie... Nie wiem, co tu robi to.
Nie widziałaś? <laughs> Nie widziałaś?
Czekajcie, bo coś tu poszło nie tak. Mamy takie jakby tak. Bierzemy czerwoną gumkę lub inny kolor, taki jaki chcecie w sumie. Robicie coś takiego i później... Oj, nie, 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 nie.
Dzień dobry, jestem Niebieska TV.
Przestań mnie udawać! Odłóż tą niebieską kiwi. I robimy coś takiego. Czekajcie, bo mi przeszkadza ta gówniana muszelka, co trzyma mi telefon.
A mi wzięła?
Robimy tutaj takie coś.
Cześć, jestem Kalambujer.
Op. Op.
Cześć. Cześć, jestem Kalambujer, a wy? Kalambujer.
Co ty, kim ty grasz?
<laughs> Kalambujer.
To jest Axelot.
No wiem. Cześć, jestem Axelot i w dzisiejszym
Robimy tu taki węzeł. Co jest?
odcinku będziemy nagrywać, jak siedzieć.
Poczekajcie. Może najpierw zrobimy mój sposób. Może najpierw zrobimy ten i no.
O, nie udało się. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Kokardka jest zrobiona. Chodź, pani żyrafo. To pani żyraf. O, i widzicie, jak ładnie to wygląda? Tylko tutaj tą końcówkę za niedługo będę musiała wciąć. Albo teraz to zrobię. I teraz zrobimy moimi dwoma jeszcze sposobami.
Mamy?
Czemu te nożyczki są takie tępe od dziś? I taka, no i taka ładna kokardka. Mi się podoba. Nie wiem jak wam.